Jest punktualnie osiemnasta trzydzieści. Izabela Śledź, witam Państwa. Zaczynamy Panoramę Lubelską. Wyrok w procesie prezes Parku Naukowo-Technologicznego. Nowe ognisko A S F w regionie. Kierunek Bahrajn dla lubelskich przedsiębiorców. Panoramę lubelską rozpoczynamy jednak od niebezpiecznego zdarzenia na zalewie w Kraśniku. Przewróciły się łodzie, w środku byli ludzie. Świadkowie zauważyli pływające kapoki na wodzie. My łączymy się z brygadierem Jarosławem Hamalukiem z Komendy Wojewódzkiej P S P w Lublinie. Dzień dobry, panie brygadierze. Co z osobami, które przebywały na tych łodziach?
Dzień dobry Państwu. Osoby, które znajdowały się w wodzie, zostały podjęte przez inne łódki, które znajdowały się na wodzie. Przekazane zostały zespołom zespołowi ratownictwa medycznego, który przebadał poszkodowanych. Z naszych ustaleń wynika, że nikomu się nic poważnego nie stało.
Panie brygadierze, te osoby, które były na łódce, to były osoby dorosłe, to były dzieci?
To były dzieci. Na jednej z łódek przebywały cztery osoby nieletnie, na drugiej natomiast pięć osób, w tym jedna była osoba dorosła.
Pojawiły się też takie informacje, że te osoby przebywały na zalewie w Kraśniku, ponieważ y, szkoliły się z y, manewru y, żaglówkami.
To znaczy z moich informacji, to znaczy nie mam takich informacji dokładnych, natomiast pływały sobie jak inne łódki i po prostu gwałtowny podmuch wiatru spowodował ich wywrócenie.
Na szczęście nikomu nic się nie stało, ale to zdarzenie też pokazuje, że bardzo ważne jest przestrzeganie zasad bezpieczeństwa nad wodą. Jeśli widzimy taką sytuację, więc pływające kapoki na wodzie, jako świadkowie, co powinniśmy zrobić i co też powinny zrobić osoby, które, które są uczestnikami takiego zdarzenia, więc te, które potrzebują pomocy.
No na pewno jeżeli użytkujemy łódki, pływamy, musimy się zabezpieczyć i powinniśmy pływać w kapokach. To jest pierwsza sprawa, nie powinniśmy ich zdejmować. Natomiast no jeżeli widzimy taką sytuację, jeżeli jesteśmy w stanie pomóc, czyli podpłynąć i, i wyłowić takie osoby, to oczywiście to robimy. Natomiast pierwsza sprawa, natychmiast musimy zadzwonić numer sto dwanaście, żeby poinformować służby ratownicze o takiej sytuacji.
Na szczęście w tym wypadku nikomu nic groźnego się nie stało. Zakończyło się na szczęście tylko na strachu, ale oczywiście apel i od strażaków, ale także od nas o zachowanie podstawowych zasad bezpieczeństwa nad wodą. Trwają wakacje, więc to jest przede wszystkim najważniejsze. Bardzo dziękuję za rozmowę. Brygadier Jarosław Hamaluk z Komendy Wojewódzkiej P S P w Lublinie był moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję, panie brygadierze, za tę rozmowę.
Dziękuję.
Prezes Parku Naukowo-Technologicznego w Lublinie, Magdalena Stachyra, uniewinniona. Taki wyrok wydał dziś Sąd Okręgowy w Lublinie. Prezes była oskarżana o poświadczenie nieprawdy w dokumentach, na podstawie których instytucja otrzymała dziesięć milionów złotych na program dla startupów. Według sądu te pieniądze zostały prawidłowo pozyskane, a także wydane. O szczegółach Marcin Otto.
Oskarżoną Magdalenę Stachyrę uniewinnia od popełnienia zarzucanego jej czynu.
Po tych słowach obecny na sali obrońca Magdaleny Stachyry odetchnął. Przypomnijmy, prezes Parku Naukowo-Technologicznego w Lublinie według prokuratury miała poświadczyć nieprawdę we wniosku do Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Chodziło o uzyskanie blisko dziesięciu milionów złotych bezzwrotnej dotacji. Sprawa dotyczy czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Prezes miała wprowadzić P A R P w błąd co do składu zespołu zarządzającego projektem. To miało się zakończyć niekorzystnym rozporządzeniem mienia o wysokiej wartości. Sąd z argumentacją prokuratury się nie zgodził.
Powołanie tej kadry projektu w większości przypadków jest zdarzeniem przyszłym i niepewnym. To znaczy, że my mówimy tak, ja składam wniosek, mam tu swoich ludzi, którzy są w stanie to zrealizować. Natomiast no, ja ich nie zatrudniam, bo nie mam na to środków. Dopiero jeżeli wniosek będzie finansowany, to wtedy ja ten zespół powołuję.
Sąd zauważył też, że pozyskane środki nie trafiły bezpośrednio do Parku Naukowo-Technologicznego w Lublinie, a zostały wydatkowane zgodnie z ich przeznaczeniem.
Takim częstym oszustwem jest to, że ktoś składa wniosek, przyznaje mu się te środki i te środki znikają, czy to są wydane na coś zupełnie innego. Natomiast tutaj w tym projekcie środki pozyskano w oparciu o ten wniosek i zgodnie z tym wnioskiem punkt po punkcie one zostały tak, jak przewidywała umowa i wniosek zrealizowane.
Magdalena Stachyra nie pojawiła się dziś na sali sądowej. Na wyrok oczekiwała w korytarzu. Jak mówi, poczuła ulgę.
Nie chciałam, żeby mnie Państwo filmowali w tym stresie. Proszę sobie wyobrazić, że moje dzieci też to przeżywają, moja rodzina i wszyscy znajomi. Wyobrażacie sobie, że jest to duży stres.
Jak dodała, dzięki pieniądzom z P A R P udało się dofinansować kilka rokujących startupów.
Żałuję, że Państwo nie interesowali się samym projektem w trakcie jego realizacji. Dowiedzielibyście się, jakie fantastyczne firmy na terenie Lubelszczyzny powstały i jaki wspaniały zespół udało się zgromadzić w parku i jaki świetny zespół realizował ten projekt.
Wyrok jest nieprawomocny.
Ponad sześćdziesiąt wykroczeń i aż czterdzieści zatrzymanych dowodów rejestracyjnych i tylko w Lublinie. To efekty akcji Drift Stop. Policjanci sprawdzali także tych, przede wszystkim tych, którzy jeżdżą nocą i jeżdżą za szybko i za głośno. A niestety w, w dalszym ciągu na ulicach miast pojawiają się kierowcy z niedozwolonymi przeróbkami układu wydechowego.
Głośny ryk silników zakłócający nocną ciszę. To znak, że miłośnicy szybkiej jazdy wyruszyli na drogi. To właśnie przeciwko nim lubelska policja co jakiś czas prowadzi akcję Drift Stop. Prowadzone były kontrole prędkości, sprawdzana była trzeźwość kierujących, stan techniczny pojazdów oraz tradycyjnie głośność wydechów.
Przede wszystkim policjanci ruchu drogowego skupiali się na agresywnych, niebezpiecznych, ale też i głośnych zachowaniach na ulicy Lublina ze strony kierowców. Są to działania, które tak naprawdę prowadzimy już od dawna, natomiast teraz w okresie letnim są to działania bardziej intensywne.
Od czwartkowego popołudnia do sobotniej nocy policja w Lublinie odnotowała sześćdziesiąt jeden wykroczeń i zatrzymała czterdzieści dowodów rejestracyjnych. Wśród skontrolowanych kierowców rekordzista został ukarany mandatami karnymi na łączną kwotę trzech tysięcy dwustu złotych.
Jednym z zatrzymanych kierowców był dwudziestotrzylatek kierujący Mercedesem, który z dużą prędkością poruszał się aleją Witosa, jechał lewym pasem, nie używał kierunkowskazów, jechał dość agresywnie. Policjanci zatrzymali go po kilkuset metrach. Okazało się, że auto ma przekroczone normy hałasu, dodatkowo przyciemnione szyby niezgodnie z przepisami.
Maciej Kulka, ekspert z zakresu ruchu drogowego, potępia tego typu zachowania i zaznacza, że są one niebezpieczne.
Te osoby jeżdżą po drodze publicznej, więc tam nie ma żadnych osłon w postaci zabezpieczenia jakichś band ochronnych, opon rozstawionych, tylko jeżdżą po drodze publicznej, więc mogą wypaść z drogi, mogą wpaść w widzów, mogą wpaść w inne zaparkowane pojazdy, więc jest to zachowanie bardzo nieodpowiedzialne i niebezpieczne. W związku z powyższym droga publiczna nie służy temu, abyśmy trenowali sobie sporty ekstremalne.
Z drugiej strony zauważa jednak, że w Polsce brakuje torów, gdzie spragnieni mocniejszych wrażeń kierowcy mogliby się bezpiecznie wyszaleć.
Brakuje takich obiektów. Od dwa tysiące trzynastego roku jest podpisana ustawa o kierujących pojazdami przez prezydenta Polski, znowelizowana w późniejszym czasie. Z tej ustawy wynika, że powinno, każdy młody kierowca powinien poddać się doskonaleniu techniki jazdy, ale ta ustawa nie została przez tyle, tyle lat opublikowana, w związku z tym te obiekty nie powstają. No i później mamy to, co mamy. Osoby, które chcą gdzieś się wyszaleć, poćwiczyć, potrenować, no nie mają gdzie tego robić.
Jednym z torów w Lublinie, gdzie kierowcy mogą sprawdzić swoich sił przy dynamicznej jeździe w kontrolowanych warunkach, jest ten należący do Ośrodka Doskonalenia Techniki Jazdy W O R T, ale też otwarty po kompleksowej modernizacji Autodrom Biłgoraj.
Jest drugie ognisko afrykańskiego pomoru świń w naszym regionie. Tym razem w niewielkim gospodarstwie w gminie Czemierniki.
Ale restrykcje obejmują trzy powiaty: lubartowski, radzyński i parczewski. Poprzednie ognisko wykryto pod koniec tego miesiąca w Nowym Pawłowie w gminie Janów Podlaski. Rolników obowiązują obostrzenia. Jakie? O tym Michał Hetman.
Drugie w tym roku w województwie lubelskim ognisko wirusa A S F wykryto w gminie Czemierniki. Świnie zostały już zutylizowane, a wszystko jest pod kontrolą Wojewódzkiego Inspektoratu Weterynarii. Moim i Państwa gościem jest Monika Michałowska z tejże właśnie instytucji. Wprowadzono obszar zapowietrzony i obszar zagrożony. Jakie restrykcje tam obowiązują?
Te restrykcje w obszarach dotyczą przede wszystkim zakazu przemieszczania świń bez zgody właściwego powiatowego lekarza weterynarii. Dotyczą również w obszarze zapowietrzonym na przykład zakazu organizowania zgromadzeń, widowisk, pochodów. To są takie podstawowe zakazy, które w tych obszarach zostały wprowadzone.
Są też nakazy, nakazy bioasekuracji szeroko pojętej. Do czego powinni się stosować producenci trzody chlewnej?
Przede wszystkim do tego, aby uniemożliwić kontakt dzików ze świniami, czyli fermy powinny być ogrodzone, powinny być wprowadzane odpowiednie środki dezynfekcyjne i stosowane. Ta dezynfekcja dotyczy również sprzętu, który jest używany do obsługi świń. Musi być oddzielna odzież i obuwie stosowana przez osoby, które się tymi świniami zajmują. Jeżeli chodzi o samo to ognisko, to było ognisko w gospodarstwie niewielkim, utrzymującym dziewięć sztuk świń, z których jedna padła. To było w bardzo upalny dzień. Pozostałe świnie nie wykazywały żadnych objawów chorobowych. Niemniej jednak, ponieważ inspekcja stale prowadzi nadzór i monitoruje sytuację, jeżeli chodzi między innymi o A S F, w związku z tym od tej świni padłej zostały pobrane próby do badań i te wyniki potwierdziły, że przyczyną śmierci jest afrykański pomór świń. I tutaj zwracam uwagę na to, że jest to niewątpliwie choroba sezonowa, ponieważ szczyt zachorowań zawsze obserwujemy w miesiącach letnich, w związku z czym przypominamy o konieczności restrykcyjnego przestrzegania zasad bioasekuracji.
Ryzyko A S F-u niesie się dla zwierząt, a dla człowieka?
Człowiek nie choruje na afrykański pomór świń, natomiast wystąpienie tej choroby wiąże się z bardzo dużymi stratami ekonomicznymi, nie tylko związanymi z samą likwidacją choroby, ale również z zakazami eksportu zwierząt czy mięsa do innych państw. To są bardzo duże koszty.
Ja tylko dodam, że te restrykcje obowiązują na terenie siedmiu gmin w trzech powiatach. Są nimi objęte ponad czterdzieści miejscowości i te restrykcje będą obowiązywały do dziewiątego sierpnia włącznie.
To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Zobaczmy, co jeszcze u nas. Zaskakujące odkrycie w czasie budowy drogi. Lubelskie wakacje z językiem polskim.
Przedsiębiorcy z Zatoki Perskiej i Lubelszczyzny łączą siły. Nawiązali pierwsze kontakty w różnych obszarach gospodarki na dzisiejszym forum biznesowym w Lublinie. O tej współpracy Maja Matyjaszek.
Branża spożywcza to tylko jeden z prężnie rozwijających się w lubelskim sektorów, którym są zainteresowani przedstawiciele Izby Handlowo-Przemysłowej z Bahrajnu.
What are the sectors and the opportunities available in, in, uh, in partnering with, with Poland is, is huge.
Możliwości i korzyści płynące z partnerstwa z tym regionem Polski są ogromne. Ma pełen zakres sektorów, w ramach których możemy współpracować, ale na ten moment dla nas najważniejsze jest bezpieczeństwo żywnościowe.
I mean, there is fintech, I T, uh, uh, food security is huge requirement strategically for, for the Gulf countries.
Kwestia niezwykle istotna dla społeczności Zatoki Perskiej, szczególnie po pandemii.
We need to shake hands with, with Pol- Poland, uh, Polish company Lubelski about food security.
Szukamy okazji do współpracy na tym polu, ale też w kwestii przemysłu. Bahrajn to hub finansowy Zatoki Perskiej.
Uh, after the pandemic, there was a huge challenges in, in, uh, globally with, with government.
Jest tu około czterystu banków typu offshore. To nasza wartość dodana.
To pierwsza wizyta przedstawicieli biznesu z Bahrajnu. Potrwa trzy dni.
Pokazaliśmy Poleski Park Narodowy i, i, i to coś, co stanowi potencjał Lubelszczyzny, to znaczy lasy, zieleń, rolnictwo. Na pytanie, jaki państwo mają, jakie branże reprezentują, to, to jest też jakby trudno odpowiedzieć, chociażby z racji tego, że to są potężni biznesmeni, którzy zajmują się wieloma branżami.
Forum biznesowe ma wzmocnić potencjał eksportowy lubelskich firm.
W tej chwili Bahrajn to wielkie centrum finansowe i centrum, które jest nastawione na innowacje, na robienie biznesu na całym świecie. Mam nadzieję, że w Polsce i tu w województwie lubelskim po tej studyjnej wizycie, która, mam nadzieję, zaowocuje kontraktami z małymi i średnimi przedsiębiorstwami, które są bardzo mocno na rynku województwa lubelskiego osiadłe i
Jak zaznaczali goście z Zatoki Perskiej, wizyta pozwala zbadać możliwości, jakie oferuje Lubelszczyzna. Lubelscy przedsiębiorcy nawiązali w poniedziałek pierwsze kontakty z potencjalnymi kontrahentami w specjalnej strefie rozmów B dwa B.
Historia znów nieoczekiwanie uchyla rąbka tajemnicy. W gminie Ostrówek podczas prac przy remoncie drogi odkryto dawny cmentarz. Archeolodzy przypuszczają, że odkryte pochówki to część większej, nieznanej dotąd nekropolii wiejskiej.
W Tarkawicy odkryto trzydzieści osiem obiektów grobowych. Chowano w nich osoby w różnym wieku, ale głównie dzieci. Przy pięciu pochówkach znaleziono monety z siedemnastego i osiemnastego wieku. To pozwala na wstępne datowanie znaleziska.
Wstępnie na podstawie znalezisk monetarnych, kontekstu tych archeologicznych czy, czy, czy układu całego założenia, no tak na dzisiaj byłoby to raczej Raczej w tym, w tym horyzoncie czasowym datowane.
Nie wiadomo, dlaczego zdecydowano się założyć cmentarz w Tarkawicy. Zmarli stąd zwykle byli grzebani na nekropolii parafialnej w Kocku.
Jeśli trafiały się takie cmentarze poza kościołami, no to musiał być jakiś powód. W tym względzie no, domyślamy się, być może jakaś gwałtowna, gwałtowna akcja związana z, z wojną, czy z jakąś epidemią, czy z, czy z jakimś głodem. Dostęp do, do kościoła był utrudniony, nie można było tych zmarłych szybko i sprawnie dostarczyć na, na, na właściwy pochówek parafialny.
Władze gminy rozumieją wagę tych odkryć. Pojawiają się różne pomysły na wyeksponowanie cmentarza i jego upamiętnienie.
Wszystko jest jeszcze w sferze planów. Trwają konsultacje z mieszkańcami wsi. Upamiętnienie tego cmentarza oczywiście jest bardzo ważne i gmina myśli w tej chwili, żeby to przedsięwzięcie podjąć.
Liczą także na pogłębione badania terenu.
Być może będzie wymagało to jeszcze uzgodnień z właścicielem prywatnym działki.
Stanowisko archeologiczne wkrótce zostanie włączone do wojewódzkiej i gminnej ewidencji zabytków.
No to teraz sprawdzian dla mnie. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. To dla niejednego z nas trudne do wymówienia, a co dopiero dla obcokrajowców. Ci przyjechali do Lublina, aby uczyć się polskiego na letnim kursie języka i kultury polskiej. Są u nas przedstawiciele trzydziestu dwóch krajów z całego świata. Nasz język, no jak wiemy, łatwy do nauki nie jest, ale niektórzy już mówią.
Dzień dobry, jak się masz?
Bardzo dobrze, a ty?
Dobrze, dobrze. Ja nazywam się Adam e, i pochodzę z Maroka. E, i uczy, i uczycie języka polskiego.
Dlaczego uczysz się języka polskiego?
Ja, tak, tak.
Tak, łatwo nie jest, zwłaszcza gdy jest to pierwsze zderzenie z językiem Lewandowskiego i Kochanowskiego. Sara przyleciała ze Stanów Zjednoczonych. Uczy się polskiego, bo jej babcia jest Polką.
I've been learning introductions, um, things like adjectives, nouns, just very basic beginner things, phrases.
Wcześniej nie miałam styczności z waszym językiem, uczę się od zera. Rzeczowniki, przymiotniki, staram się.
Dzień dobry, um, jak się masz? Dobry wieczór, cześć.
Amerykanka Sara jest w grupie podstawowej, Słowak Michał w zaawansowanej. On postanowił udowodnić swojemu polskiemu promotorowi na słowackiej uczelni, że słowacki student będzie mówić tak, jak mentor.
No na przykład czerstwy chleb, nie? Tak to jest, um, dla nas to jest taki nowy, piękny, smaczny chleb, a i w polskim to jest taki stary, twardy.
Względy rodzinne, ekonomiczne, powodów do udziału w kursie jest wiele. Także z powodu niechęci części Polaków do uczenia się języków obcych.
Pracuję z Polakami w Holandii e, i chcę z, z nimi rozmawiać.
Oni powinni nauczyć się holenderskiego, a nie ty polskiego.
Nie, nie chcą się nauczyć holenderskiego.
A polskiego chcą się uczyć także Marokańczycy, Chińczycy i Grecy.
Polish is a big uh, uh, literature related country.
Polska ma wspaniałą literaturę.
And people are very enthusiastic about it.
Chińczycy są nią zafascynowani.
Yeah.
Jakich polskich pisarzy znasz?
Szymborska.
Tokarczuk?
Uh, I know that.
Jestem nauczycielka, e, uczę greckiego i dlatego dla mnie e, uczyć się języki obce jest bardzo interesujące i też e, ważne.
Studenci podzieleni są na kilkuosobowe grupy. Tak jest łatwiej uczyć i panować nad tą multikulturową klasą.
Bardzo są również skupieni na tym, żeby poznać polską kulturę, polską historię. Bardzo dużo zadają pytań, bardzo dużo chcą się dowiedzieć i bardzo dużo chcą się nauczyć na pewno.
Kurs odbywa się już po raz trzydziesty czwarty. Finansowany jest przez Narodową Agencję Wymiany Akademickiej.
Dla studentów polonistyk światowych oraz uczestników lektoratów polskich na uczelniach zagranicznych oraz nauczycieli języka polskiego na uczelniach zagranicznych.
Potem będą mogli uczyć języka polskiego, pracować w handlu i w międzynarodowych instytucjach.
Potrzebują pracowników ze znajomością języka, więc też znajdują tam miejsce, a niektórzy po prostu znajdują pracę w innych zawodach, jak na przykład w Stanach Zjednoczonych, w Chicago słyszałam o osobach, które dzięki znajomości języka dostawały wyższe wynagrodzenie, pracując w szpitalach czy jakichś innych instytucjach administracji państwowej.
Letni kurs języka i kultury polskiej U M C S potrwa do dwudziestego piątego lipca.
Wakacje w mieście wcale nie muszą być nudne. W wielu miejscach są kolonie, półkolonie. W Lublinie jest na przykład akcja Lato w mieście, czyli zajęcia, warsztaty, zabawy czy spotkania. A dzisiaj ekipa T V P trzy Lublin wybrała się nad Zalew Zemborzycki i razem z dzieciakami uczyła się kajakarstwa.
Najpierw musimy przynieść razem kajak, potem wkładamy go do wody, patrzymy, czy mamy dobrze siodełko ustawione, potem patrzymy, czy działa nam ster.
Tajniki kajakarskiego rzemiosła nie są im obce, mimo że mają dopiero po kilka, kilkanaście lat. Adam należy do Lubelskiego Towarzystwa Kajakowego Fala, a półkolonie to dobra forma treningu przed zbliżającymi się zawodami.
Zawody mamy w Tarnobrzegu pod koniec września. W czerwcu mamy Koziołka. Planujemy również pod koniec sierpnia zrealizować piknik rodzinny na zakończenie sezonu wakacji.
Jest parę zasad, dzięki którym kajakowa wyprawa zakończy się sukcesem, zaznaczają najmłodsi.
Byłam na wodzie i bardzo lubię pływać.
A dlaczego?
Bo to mi sprawia przyjemność i patrzenie w wodę.
O czym trzeba pamiętać na kajaku, żeby co?
Żeby zachować bezpieczeństwo.
Pływanie kajakiem jest trudne?
Dla mnie nie jest trudne.
O czym trzeba pamiętać na wodzie?
Żeby mieć kapok.
I o czym jeszcze? Jak utrzymać równowagę?
Wiosłować równie z tym, który jest na przodzie. I żeby z tyłu był najcięższy osobnik, a z przodu y, y, drugi ciężki, a na środku ten najbardziej lekki.
Na letnie półkolonie zaproszeni są też ci, którzy nigdy nie trzymali wiosła w ręku, bo wakacje to nie tylko czas wypoczynku, ale też szansa na odkrywanie nowych pasji.
Żeby aktywnie, no to trzeba y, uprawiać sport, y, y, trzeba, y, nie wiem, y, właśnie jeździć na kajaku i tym podobne.
A w mieście można ciekawie spędzić wakacje, czy jest nudno?
No można, są jakieś baseny, też są kajaki.
Na zainteresowanych czekają też inne atrakcje, bo przecież nie samym kajakarstwem człowiek żyje.
W tym roku mamy wakacje lato w mieście, wakacje w kajaku, półkolonie oraz warsztaty letnia przystań kajakowa oraz wakacje na deskach S U P oraz aktywnie na fali.
Ten turnus potrwa do osiemnastego lipca. Lubelskie Towarzystwo Kajakowe Fala zaprasza na kolejne edycje. Szczegółowy harmonogram na stronie internetowej w w w kropka lublin kropka e u.
A ja zapraszam do tego, żebyście zostali Państwo z nami z T V P trzy Lublin. Za chwilę prognoza pogody. Szczegóły przedstawi Marta Gogłoza. A o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście program publicystyczny Gość Panoramy. Dziś gościem jest Gustaw Jędrejek, prezes Lubelskiej Izby Rolniczej w Lublinie. Rozmowa Wiesławy Szymczuk o dwudziestej pierwszej piętnaście. A ja zapraszam na wieczorną Panoramę Lubelską, dwudziesta pierwsza trzydzieści. Do zobaczenia.